Cześć, tu Grzesiek z drugim podsumowaniem tego, co działo się w ostatnim tygodniu na Snapchacie. A dział się drugi tydzień mini szkolenia, na którym przedstawiam mechaniki growe, które można użyć do tego, żeby zamienić swoje życie w grę. W tym tygodniu omówiliśmy sobie trzy techniki, a pierwszą z nich jest technika pod ładnym angielskim, brzydkim polskim tytułem. Po angielsku ta technika nazywa się water cooler, a po polsku water cooler to chłodnica, chłodnia. O co chodzi w technice? Ano chodzi o to, że projektując gry albo grywalizację, warto mieć w głowie coś takiego, taką usługę, funkcjonalność, gdzie gracze mogą pójść i po prostu odpocząć od gry, wymieniając się swoimi myślami na luzie, rozmawiając ze sobą, robiąc coś niezwiązanego w ogóle z grą, po to, żeby ochłonąć trochę z emocji. Wprowadzając technikę chłodnicy, czyli ochłodzenia do naszego życia, możemy odpocząć trochę od codziennych wyzwań i od zadań, questów, które sobie stawiamy i które wypełniamy. Technika numer dwa. Zestaw kolekcjonerski. O zestawie kolekcjonerskim mówiliśmy na Snapchacie w kontekście Pokemonów i w kontekście tego, że się zbiera, trzeba wszystkie znaleźć, skolekcjonować i tak dalej, i tak dalej. Jest to bardzo popularna technika e, czy mechanika budowania gier, która mówi o tym, że ludzie po prostu mają taki drive wewnętrzny, motywację, żeby coś zebrać, żeby zebrać jakąś kolekcję czegoś i nie spoczną, dopóki tego nie zbiorą w całości. Jak to można przerzucić na codzienne wyzwania w życiu? E, można na przykład kolekcjonować e, takie badge, odznaki symbolizujące nasze dotychczasowe osiągnięcia. Ja bardzo lubię szkolić i prowadzić warsztaty i z każdej konferencji, z każdego warsztatu i takiego spotkania zabieram ze sobą smycz z identyfikatorem. I tych identyfikatorów, smyczy i badży już mam bardzo, bardzo dużo. Zrobiła się z tego taka naprawdę olbrzymia kolekcja i to jest bardzo w porządku, bo to napędza dalszą motywację. W końcu e, dzisiaj mówiliśmy o ostatniej technice w tym tygodniu, czyli o feedback loopie, a w zasadzie o natychmiastowym feedbacku. Tada! Tak to wygląda na schemacie. Mamy e, jakiegoś gracza, który coś wykonuje. Jego czynności powodują jakąś reakcję, a reakcja z kolei daje feedback w drugą stronę. Im szybszy feedback, tym lepiej. Tym bardziej jesteśmy skłonni wykonywać różne zadania, im szybciej dowiemy się, czy robimy je dobrze, czy robimy je źle.
Dlatego, że dużo osób ma problemy z czymś takim jak odroczona gratyfikacja, czyli nie chcą czekać na nagrodę i w związku z tym mądrym moim zdaniem podejściem jest wykorzystanie tej mechaniki szybkiego feedbacku w organizacji swoich zadań. Co to oznacza? W praktyce to oznacza, że szczególnie przy tych zadaniach długoterminowych, przy takich questach, które ściągną przez rok, przez pół roku, codziennie powinniśmy siąść, ja to robię wieczorem, codziennie siadam i patrzę, czy to, co dzisiaj zrobiłem, przybliżyło mnie do osiągnięcia, do spełnienia tego questu, czy mnie oddaliło, co mogę poprawić i tak dalej, i tak dalej. To były trzy mechaniki z gier, które można wdrożyć w prawdziwe życie. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Więcej takich mechanik znajdziecie w mojej książce, o której trąbię od kilku dni na Facebookach, Instagramach i na innych social mediach. Książka nazywa się Gamifikacja i ma premierę jedenastego sierpnia w Lublinie. Link do wydarzenia poniżej. Na razie.